Dobra, siemanko, z tej strony Demix T V, a ze mną jest...
Mina barierę.
Tak. Dzisiaj będziemy zadawać pytania Cleverbotowi. Tak. Em, wpiszcie w komentarzach em, pytania, ja je na pewno wszystkie tu wpiszę do Cleverbota. Tylko napiszcie. A dzisiaj sam będę wymyślał i Minewar też będzie doradzał. Na przykład pierwsze napiszę siemka. E, dobra, Minewar, co teraz? Na zmianę będziemy.
<laughs> To teraz nie, ale nie, ja z nim nie gadam. To też nie radzę.
Czemu?
Bo jest dziwny. Nie gadaj z nim, bo on jest dziwny.
On ma na imię Kamil.
Nie, niech wszyscy piszą w komentarzach pozdrawiam Kamila.
Tak. Jezus.
Co się dzieje?
Mhm. Jezus napisał e, mi kocham cię.
On jest zboczony. Uważaj na niego.
Mogłabyś coś dla mnie zrobić?
Co?
Napisał mi, mogłabyś coś... E, patrz, na, mogłabyś coś dla mnie zrobić? Tak napisał, ja się zapytałem co? Przyłożysz y, swoje nogi do mojej twarzy?
Dobra. Poczekaj chwilę. Mamo, wejdziesz tu ładowarkę, myślę, że i zabiję. Tutaj, na górę muszę ją wziąć. No bo muszę. Nie komentuj. Dźwięki w tle nie są zapowiedziane. Nie są powiedzieć. Właśnie, tak a propos. Siostra się pisała, czy, nasza siostra się nie pytała, czy dodam ją do wyspy.
No i? Ale czy ja?
I to co robi? Moja. Dodajemy ją, a nie...
No, on ma dwadzieścia cztery lata.
Ale, ale na serio, daj jej odpowiedź.
Co?
Daj jej się, trzeba jej dać odpowiedź, bo mnie zabija.
Um, ale czy ona ciebie doda?
Tak?
Czy ty ją dodasz, czy ja?
Czy ją dodamy do wyspy, tak?
Ale czy ja, czy ty?
A, a chyba tylko ty możesz dodawać, co nie?
Nie, ja nie mogę, bo jestem dodany do wyspy.
Nie możesz dodawać już?
Nie, bo się nie da, jak jestem dodany do wyspy. A takie coś mu napiszemy.
Nikogo nie możesz dodać do swoich? Poczekaj. Is. A spróbuję.
Um,
Nie posiada swojej wyspy, spoczko. Czyli ty może, bo to jest twoja wyspa tutaj, na której jesteśmy.
mm, nie ma.
<laughs> Czy, czy ty naprawdę grasz w Cleverbota?
No. Ja się zapytam, hello, how old are you? A on nyby x, n i x, c, x, t.
Reklamują serwer.
Co byś... Czekaj. Znasz Demixa?
Z YouTube'a.
Party, yeah. Nie działa na tym Cleverbocie.
No co robić? Ty, kto, ktoś ma plantację marihuany.
Co?
No.
Kto?
Nie wiem, jakiś Jolomina spawnie rzucił traf, trawę z napisem marihuana.
Aha, ale na kolorowo?
No.
Na kolorowo?
Mhm.
A jaki kolor? Zielony.
No. <laughs> Zielony i było marihuana i X na czarno.
Aha.
Bo chodzi o marihuanę moc dziesiąt, zdziesiątkowana. A potem, potem mnie zabił na P V P.
Ja mam długi <laughs> weekend, przecież jest czerwiec.
<laughs> Jak ty możesz tym z tą ciotą gadać, kurde, no weź. No jak z nim się nie da gadać?
W ogóle. Dobra. I tym skończymy odcinek. Pamiętajcie, subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie i piszcie komentarze. Nara.